Obsługa codzienna. Pojazd ciężarowy to miejsce pracy, które powinno dostarczać kierowcy komfortu i zapewniać maksymalne poczucie pewności siebie. Dlatego przygotowując się do drogi, kieruj się rozsądkiem i wykonaj rzetelną obsługę codzienną pojazdu. Zadbasz nie tylko o wygodę, ale również o bezpieczeństwo swoje i innych uczestników ruchu drogowego. Obsługę codzienną rozpocznij od dokładnej kontroli wskazań komputera pokładowego. To najprostsza i najszybsza droga, aby ocenić stan pojazdu. Sprawdź poziom oleju, ciśnienie w układzie pneumatycznym, stan akumulatorów i pozostałe wskaźniki. A jeśli jesteś na terenie bazy, skorzystaj z okazji i wykonaj obejście pojazdu. Jak to zrobić? Podczas obejścia pojazdu ważne jest, aby skontrolować poziom cieczy chłodzącej, oświetlenie, ogumienie i mocowanie koła zapasowego. Pamiętaj również o sprawdzeniu plandeki. Zwróć uwagę na jej stan, czy nie jest pocięta lub za słabo naciągnięta. Na koniec zostaje kontrola stanu połączeń elektrycznych i pneumatycznych oraz stan spięcia z naczepą lub przyczepą. Każdy profesjonalny kierowca kieruje się standardowym schematem opartym o wielokrotnie sprawdzone w praktyce procedury. Jeśli wszystko gra, możesz śmiało siadać za kierownicę swojego traka.